Hejka, hejka wszystkim. Dzisiaj jest mój kolega.
Hej, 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 hej.
Dobra. Da, dawaj. Dawaj pary. Dawaj parki.
Paris.
<sighs> Dawaj. A, dobra. Usta-
Creative?
nie, nie. Bo nie mamy trzeciego zawodnika. Oprócz Maxia, ale to on nie, pewnie nie chce z nami grać.
Nie, a on gra w ogóle?
No tak.
To szkoda. Chyba się dziwnie czuję.
Co? Co ty powiedziałeś? Dla mnie.
Nic, nic. A nic, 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 nic.
Widzowie, jak to było yy, takie głośne, to możecie yy, przyciszyć. <laughs> Takie, takie do mikra. Ty co zrobiłeś? Do mikra.
Uuu.
Nie, <laughs> nie. Nie rób tak. <laughs>
Efekt głupi dźwiękowy.
Subskrybujcie z dzwoneczkiem. I lajkujcie. Co?
Wiesz co?
Co się dzieje?
Koralowy kasztelet będzie zniszczony.
Ta? To ja nie widziałem w sumie.
No, się okazało i tam się okazało, że pod tym koralowym kasztelanem jest jakiś statek. I znalazłeś na nim.
Sta...
Statek pod koralowym kasztelem.
Tak. Dawaj na potne piaski.
Dobra, na podne piaski. Gdzie był podne piaski?
Potne piaski są tutaj. <laughs>
Widzisz to?
Potne piaski? No tutaj.
Dobra, widzę, widzę cię. Jezus, ja już nie wiem.
Gdzie ty to? Gdzie ty to zaznaczyłeś?
Nie wiem. A, bo to było ten, no tak, bo to było ten, no się teraz ma inną nazwę, bo to teraz też dużo innych rzeczy dodali.
Ta? Ty, co to jest?
Kiedyś takie
A, dobra, to jest z urodzin jakich.
Kiedyś to
Kurde, lagi, a nie, dopadły mnie lagi.
Sprawdziłem.
Tak?
Tak, że na YouTubie zauważyłem, że to są trzy skrzynki i
No bo są!
no, no wiem, wiem, zauważyłem, że są trzy skrzynki i stwierdziłem, że lubię tam błąd, skrzynki. Miałem chyba dwanaście miejsc.
Tak?
Yy, zdarzyło się nawet, że miałem chyba czwarte czy tam piąte.
O, skrzynia.
Mm, może
No, za chwilkę. No to y, tylko chcę sobie polutować, okej?
no, w porządku. Bo nie muszę znaleźć bo właśnie za to.
Ja mam rękodzieło, S M G i M K. Idę. Idę, idę.
Aha, nie, a ten film gdzie idzie? Ten drugi tam przyszedł, choć przy okazji nie wiem, czy to jest jego kolega, czy nie, ale wiesz.
Aha.
Ale że że kolega przyjedzie i będzie bum, bum.
Jest tutaj jakiś gościu.
Wiesz co? Ostatnio zauważyłem, że mało masz subskrypcji i łapek.
No.
Wiesz co?
No to co?
To mogę powiedzieć,
No. Tak.
że zawsze jak ktoś na mapie robi coś, że dają na przykład pięć koła dadzą, albo na przykład y, tyś, y, koło, okej?
No. No.
O, mój przyjaciel jest online, gramy z nim?
Y, to poczekaj, nie, nie, nie. Nie teraz.
Nie gramy?
Nie teraz, nie teraz. Nie. Nie.
To mu odpiszę, to mu odpiszę, bo mogę tu sobie odpisać, co nie?
Gdzie ty to? Gdzie ty to dałeś?
Albo nie, nie będę mu na razie odpisywał nic. Ale on napisze, jak on napisze, to wtedy mu napiszę. Nie,
Dobra, widzowie, teraz... Wi-
Dziwne. Mm. Nie wiem dlaczego. Nawet kiedyś mówiłem. Albo nie, nie będę tego mówił na nagraniu, okej?
no.
Głupie.
Strasznie? Widzowie na pewno będzie, me, będą y, y, chcieli to. Z...
No to może dadzą więcej łapek przez to.
Nie wiem. <laughs>
Może tak, nie, nie wiem. To robi tak jak youtuber, który robi śmieszne rzeczy, potem mówi stawcie y, ileś tam łapek i oni potem te łapki, co nie?
No. Chyba, albo że tak, y, y, że w tym...
Ludzie będą łapek w górę.
Koralowy, ko koralka, ko koralowego, kolorowego, kolorowe, kolorowego, kolorowego kasztelu. O kurde! Ha!
Dobra, Ez. Dawaj z nim. To był jakiś boss. To byś... To, znaczy, to nie był jakiś boss, tylko y, typ. Typ, Jezu, Jezu.
Jezus, nie zauważył mnie, bo bo zobaczył na
Tam jest drugi. Mnie też nie, w ogóle nie zauważył. Tutaj jest typ jego. Patrz, pod nami, pod nami jest tutaj. Kampi się.
Dawaj, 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 idziemy do niego, idziemy. Dawaj, chodź.
Bejo, bejo!
Masz, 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 masz.
Jezu, jeden H P! jeden H P!
Nie, nie. Czekaj.
Nie, ja mam lepszą, ja mam lepszą, mówię ci. Tam jest drugi typ!
No wiem, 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 słyszę, słyszę. Się gdzieś ta.
Szwenda się. Szwenda. Złoty skar?
No, złoty skara.
A, to, to nie, to nie jest typ, to jest bot tylko. To jest tylko bot.
To jest zaklinione, bo mam, mam coś zaklinowane. To była ta, ta skrzynia dziwna, wielka, co?
Ty, dawaj.
Idziemy na skrzynkę, na tę skrzynkę.
No, ty dawaj. Dawaj, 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 idziemy.
Idziemy już, to chyba nic mamy, nie zniszczy. Pamiętasz to ostatnio, jak my dostaliśmy?
No, pamiętam.
R P G.
No. Nie złote, fioletowe, fioletowe R P G. Wsiadaj, wsiadaj. <laughs>
Będziemy mieć to, to?
Poczekaj, gdzie to jest? O! Tutaj jest, tutaj. Tutaj. Ty, ty teraz widzisz, powinieneś widać. Widzisz gdzieś to? <laughs> Ja pierdzie. Tutaj jest.
Nie, nie widzę.
Tutaj. Tutaj jest. Drugie.
Gdzie? Ja nie... Ja nie dlaczego to zmieniłem sobie. Jedna osoba widzi jeden raz, jak jest? Jak jedna osoba widzi.
Dobra, teraz Amenos robimy. Hipi, chipi, tupi, porombo, siubempo, hipi, chipi, ciompo, pompo. Dobra, niech będzie złoty spaz. Moje! Ha. <laughs> Oddawaj moją, moją tę broń. Miałem jak...
Ja nie mam żadnej broni.
A. No to... Dobra.
Nie mam broni,
Dawaj. Jedziemy! Jedziemy, dur. Lecimy, dur. Szybko! Wsiadaj! <laughs>
i w ogóle bardzo, nie mówię.
Jakie to jest szybkie! Niż normalne auto.
Że może być jeszcze szybsze?
Wiem.
Yy, przyjść na chwilę przyjdę.
Yy... Okej. Tylko zostań w aucie, zostań, zostań w aucie. Zostań w aucie, no właśnie. Widzowie, mamy misję. Och, y, ochraniać y, y, Maxia. Widzowie, y, robimy dla niego murę. Żeby przeżył to. Widzowie, zajebiście. Dobra. Misja skończona. Tylko trzeba teraz czekać na Maxia. Dobra, widzowie, mamy jakieś <clears throat> zadanie. A, to musimy... <clears throat> Sorry, ale mam niechcący chrypkę. Yy, mamy jakieś zadanie. No ale to oczywiście będzie mi się wyświetlało jak... Mm, Jezu, jak... Yy, jak, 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 jak... Yy, wyjdę, wyjdę. Z moim kolegą, czyli Maxiem. Tylko jego pseudonim, czemu, nie wiem czemu się nazywa Bzdac, ale dobra. Dobra.
Sprawdzę, czy strefa jest. <clears throat> Dobra jest. Pozbieram sobie jakieś macy. Ja, ja go tam słyszę trochę. O talerze bije wszystko. O talerze bije. Znaczy, no tak, tak, tik, tak, takie coś <laughs> słyszałem. Nie wiem, o talerze. Po, po prostu tak, y, y, otarł się <laughs> o talerz. Co? Nie, no co ja właśnie powiedziałem. Talerz talerzem. Otarł się o talerz. <laughs> Głową najlepiej się otarnie. Wrażenie z pistoletu wykonać zlecenie. Dobra. Wykonaj.
Smacznego.
Dobra. Ej, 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 ej. Kto ty, ty? Co ty tu? Ty? A. <laughs> Nie no, to jest beka z tego. Jesteś? Halo? Maksiu? Masz kurde. Jego tam słyszę, nie? Jak... Robot.
Masz szczęście. Jeszcze nie zrobił
No. Dobra.
ale wiesz.
Co ty tu?
Włączyłaś auto.
Tak. Ja kieruję, ej!
Powiedziałem,
No ale ja teraz kieruję, jak? Ej, nie, nie, do strefy, do strefy, do strefy, do strefy! Gdzie ty jedziesz? Do strefy! Pff. <laughs> Dobra, dawaj, jedziemy.
ja nie umiem.
To ja umiem. Wysiadaj.
Jedziemy.
No i... <laughs> Ja pierdzielę.
Jakaś cieka.
Hashtag Maksiu nie umie kierować yy, w komentarzu.
Ej, nie mów tak.
A z moim przyjacielem, wiesz?
Dobra, dawaj. Siema. O, dzięki, że mi prawie zrobiłeś zadanko. Przejedź. O kurde! Co zła tłypłek. Beją, beją, typek ginie. Beją. Uuu! Tym razem ja też mam sk- y, skara.
Tego?
Skara. Nie, tego.
Ale jakiego?
Nie złotego. Nie złotego.
Fioletowego, fioletowego.
Tak. Tylko nie, nie zabieraj mi potek. No i tych. Apteczki.
Apteczka
Nie. No. <laughs>
O, wkurzyłeś mnie.
Nie. Pff. Haha, mam apteczkę. <laughs> Let's go. Nie to.
Klasy.
Ze mną? No tak, ze mną chodziłeś dwie klasy.
No, się pytać, czy się znamy.
Tak? <laughs>
Tak, nie wiem dlaczego.
Ty, typa! Ale bambiczek Bambo. Ale bambiczek Bambo. Bambiczek Bambo. Totalny. <laughs> No ale... Poczekaj. Co ja mogę tutaj wziąć? Kogo?
Wiesz, dlaczego zabrałem? Wiesz, dlaczego sobie zabrałem?
Co?
Bo czułem, że będę zabijał wroga, więc zabrałem apteczkę, troszeczkę wypierdoliłem, bo mi zostało mało. Że, wiesz, wiesz, jak to są, to jest...
Dobra. Ej, chcesz apteczkę?
Yy, chcę? Już się uleczyłem mimo tego, ale może później mi się przyda.
No bo ja mam to! Tylko niebieskie. Pompę niebieską. O kurde! Co za typ?
Jezus, co ty robisz, typie?
Dobra, S. Z nim. Ja pierdzielę, zdejmij z mnie to! Zdejmij mnie! Zdejmij! Zdejmij, zdejmij! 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 Proszę!
Jestem w miejscu!
Zdejmij mi to!
Mogę tego zdjąć.
No, strzelaj w to!
Ale dlaczego ty masz
No mam taki. Bo tak się ma. Kurde, co ja muszę zrobić? Poczekaj, poczekaj. Kurde, nie!
czterdzieści, to ci tylko czterdzieści H P zabiera.
Dobra.
Dać ci apteczkę?
Tak, tak, daj, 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 szybko, daj, daj.
czterdzieści H P ci zabiera, więc... Nie uleczę.
A nie, mogę mieć tylko czterdzieści dwa H P z tym. Daj, we, zdejmij to, zdejmij. Strzelaj to w to. Tak w głowę, w głowę.
No nie mogę, no nie, nie.
No to może z tyłu. A może w te takie główki.
Nie da się.
Kurde.
On się pytam.
To, to robi taki dźwięk, jak się ma to na, na głowie. Ty też miałeś taki.
Spoko, Maxik też tak.
Mhm.
A ja też tak miałem, czy nie?
Mhm. No tak.
A bo ja, bo ja jeszcze chyba z nim tego, tego kleszcza, to się nazywa kleszcz, więc...
O, tutaj jest jakiś typ. Typy!
Przestraszyłem się ciebie.
Strzel mnie, strzel mnie! Proszę, strzel! No strzel mnie! Dobra. Nie no, ja chciałem, żeby mnie strzelił.
No to właśnie tak. Znaczy ja już muszę iść na obiad, zaraz nie przyjdę, pa!
Dobra, powrót do lobby. Okej, możemy. Um. No i sprawdźmy, czy... Tak, mamy. Użyj C B radia. Teraz go namówiłem. No, <clears throat> nie, że to jedziemy na tryb kreatywny. Przecież. Ech. O! O.
Ból. Ech, <clears throat> musimy teraz na niego czekać. Ej, ty tutaj jesteś. Kurde, nie wiem. Ty, coś dzieje? <laughs> Ja pierdzielę. Oho! Widzowie, przepraszam. Ja pierdzielę, co ja teraz zrobiłem. Dobra, dawaj.
No włączyłem, no.
No to dawaj. No to dawaj gotowość.
Odkry, odkryj nowe gry.
Stwórz! Och. Myją. Let's go!
Szkoda była dobra. Szkoda była dobra. Więc dobra, szybko, bo nie chcę mieć problemów. Dobra, on gra w Minecraft, dobra. Mam... No co, gra w Minecrafta, my mamy Minecrafta.
Tak?
Tak. Bo mam...
Ale co, twój młodszy brat czy starszy brat?
Nie brat, tylko bratanek.
Ale młodszy czy taki starszy?
No, o dwa miesiące młodszy.
A! Czyli masz siedem lat, tak jak ty. Masz siedem lat.
No, to jest Karol, mówiłem wam o tym, czy nie?
Nie mówiłeś. Wiem tylko o siostr. Wiem, że masz tylko dwie siostry.
Przepraszam.
Ej, weź, przy, przycisz, przycisz to, przycisz.
Przyciszyłem.
<laughs> Dobra, dawaj go, w kolor Switcha dawaj. Czyli te kolorki. Kolorki zagramy. Tak. Widzowie, zaraz... Ej, pożegnaj się, bo widzowie, zaraz będzie kolejny odcinek. Więc yy, nara, pa.